Dzień dobry, nazywam się Anna Odrowąż-Kołc i jestem pedagogiem społecznym Akademii Pedagogiki Specjalnej imienia Marii Grzegorzewskiej w Warszawie. Chciałam Państwa zaprosić do działań na rzecz grupy, której przewodniczę, Pedagogie Obcości Inności. Jest to grupa Niekongresu Pedagogicznego online. Grupa ta wyrasta z nurtu pedagogiki krytycznej, obnażającej uświadomione i symboliczne relacje władzy, zależności, reprodukcję hierarchii władzy i budowanie nowych nierówności poprzez kreowanie dyskursu inności, dyskursu obcości w celu tworzenia, legitymizowania i utrzymywania konstruowanych społecznie nierówności. Ten dyskurs jest też przedmiotem zainteresowań czasopisma, które redaguję, Language, Discourse and Society. Jest to czasopismo wydawane przez Międzynarodowe Towarzystwo Socjologiczne ISA, a dokładnie przez Research Committee 25 Language and Society. Serdecznie zapraszam Państwa do współpracy i publikacji w tym czasopiśmie. Dziękuję.